Cześć kochani, tak prosiliście o jakąś relację, więc jestem tutaj z panami. Przedstaw się proszę.
Michał Nikiel.
Jarek Augustyniak.
Natasza Meiri.
Sebastian Pitoń.
Tak, i ogólna konkluzja, mi się udało osiągnąć tu duży sukces, bo przekonałem, mam wrażenie, większość sali do tego, że Polska powinna być w BRICS-ie po prostu. <laughs> Sebastian, Polska w BRICS-ie, w ogóle polityka wschodnia. W tych kręgach, czyli Myśl Polska, Wbrew Cenzurze, ty, twój kanał, mój kanał, Jarka kanał, no dużo kanałów, było z pięć czy sześć różnych. Wydaje mi się, że jesteśmy bardzo zgodni, więc dobra informacja dla środowisk, które chcą zgodności, że się nie dzielimy, to to, że polityka wschodnia Polski musi być inna. Ale konkretnie, Sebastian, co byś proponował?
<clears throat> Mateusz długo mnie przekonywał, bo jak wiecie, jestem bardzo sceptyczny wobec Chin. Wkurza mnie to, że pracują tam po dwadzieścia cztery godziny na dobę w kwasie solnym od trzeciego roku życia. A jednak żyją dziesięć lat dłużej niż my, a w Szanghaju kobiety idą na emeryturę w wieku pięćdziesięciu lat, co jest już kompletnie bez sensu moim zdaniem. Bez sensu. Powinny pracować do stu lat, skoro tak długo żyją.
Mhm.
No i Mateusz powiedział, żebym się jednak przekonał, że ta koncepcja BRICS-u, prawda, globalnego południa jest dobra. No i po prostu poczekałem pięć minut, po pięciu minutach naszło mnie takie przekonanie, że ma rację i zgodziłem się.
Mhm. Ale Polska w BRICS. Dlaczego Polska ma być w BRICS?
Rzeczywiście po tych wykładach jestem przekonany do, co do tego, że Polska powinna być w BRICS. BRICS-ie. Przede wszystkim w porównaniu z tym obecnym układem, w jakim Polska się znajduje, BRICS wydaje mi się o wiele bardziej korzystny. Przede wszystkim Unia Europejska narzuca nam swoją politykę, która jest polityką tak naprawdę niemiecką, korzystną dla tych koncernów będących tam w Unii Europejskiej czy wręcz w Niemczech. Tymczasem BRICS oferuje nam dużo większą niezależność ekonomiczną. Nie będzie się nam narzucało żadnych dodatkowych opłat czy żadnych podyktowanych politycznie cen czy, czy kontrybucji, które musimy płacić z, z powodu jakichś wy, wyimaginowanych przyczyn, na przykład jakiś podatek, na przykład właśnie.
Podatków węglowych.
Unia Europejska obecnie jest tak naprawdę ekonomiczną dyktaturą i dla Polski, dla mnie jako dla Polaka o wiele korzystniejsze wydaje mi się właśnie przystąpienie do BRICS. Kraje BRICS zachowują dużo większą ekonomiczną niezależność niż kraje, które są w Unii Europejskiej, muszą się podporządkować polityce Brukseli. W krajach BRICS nie narzuca się również żadnych ideologicznych zobowiązań na kraje BRICS.
Unia Europejska z kolei narzuca swoje ideologie krajom, a kraje, które się nie wpisują na przykład w ideologię gender, czy nie chcą się podporządkować tej ideologii L G B T, są piętnowane, są szantażowane. W krajach BRICS czegoś takiego nie ma. W krajach BRICS każdy z państw zachowuje swoją kulturową tożsamość, kulturową niezależność. A więc to przynajmniej te dwie, dwa powody już, dlaczego ja jako Polak uważam, dla Polski byłoby o wiele bardziej korzystne być w, być w BRICS. Dużo więcej wolności ekonomicznej, dużo e, większa szansa na ocalenie tożsamości narodowej, kulturowej. To są takie najważniejsze powody, dlaczego uważam, BRICS jest dla nas o wiele bardziej atrakcyjny niż Unia Europejska.
To nie tylko Unia, jeszcze tylko tutaj dodam od siebie, że na przykład do mnie przemawiają takie argumenty, że na przykład grupa BRICS wspiera Palestynę. Dzisiaj jest nowość taka, że oficjalnie Iran zwrócił się do Chin o udostępnienie zdjęć satelitarnych izraelskich baz wojskowych. I od...
O dużej, do, o dużej rozdzielczości, dodajmy.
Tak. I normalnie, wiecie, oficjalnie Chiny, Rosja dostarczają sprzęt przecież do, do, do Hezbollahu i uważam, że właśnie bronienie pewnych zasad cywilizacyjnych i resztek ludzkości to jest bardzo spoko, jeśli chodzi o BRICS, ale tam jest jeszcze też Shanghai Cooperation Organization, czy S C O, które jest tego częścią, potrafią dosłownie zapewnić pokój. To, to nie jest fikcja. Na przykład ostatnio widzieliśmy na Białorusi, tutaj NATO chciało sprowokować jakąś zadymę, wojska chińskie były na granicy Polski, więc to nie jest tam e, taka lekka sprawa, że pogadamy tylko o nowych pieniądzach czy coś, ale realnie idzie za tym e, konkretna e, siła i w pewnym momencie dla nas też to może być w jakiś tam sposób e, zbawienne. Jarek, Polska BRICS.
Może pytanie nawet już.
Ty pytałeś też ludzi, nie? Na ankietach ulicznych.
Tak.
Polacy w ogóle nie wiedzą, co to jest, nie?
To nie wiedzieli, co to jest BRICS. Nie wiem, co to jest, nie wiem, nie wiedzą, co to jest BRICS.
Czemu oni nie wiedzą?
Nie, nie, nie wiem czemu, bo po prostu o tym się mało mówi. E, ale pytanie, czy Polska w BRICS, to równie dobrze, dlaczego nie w BRICS też?
Mhm.
W sumie można odwrócić to pytanie, bo, bo w sumie w założeniu jest też, tak to brzmi, jakbyśmy musieli wystąpić z Unii, żeby być w BRICS. A chyba nie. To w ogóle można sobie... Przecież nawet swego czasu Macron skła- składał taki wniosek, że on chciałby być w BRICS.
Tak.
No a przecież to nie znaczy, że miałby wystąpić z Unii, nie?
Turcja.
No, no.
W NATO i BRICS.
No właśnie, właśnie. To, to, zwłaszcza, że tam to nie jest tak sformalizowane, że trzeba się jakoś, tak jak myśmy się latami przystosowali przecież do Unii, żeby wejść. Nasze prawo, musieliśmy zlikwidować naszą gospodarkę, przemysł, tego, wtedy się nadawaliśmy.
No tak, no taki tam.
A w BRICS tego nie ma. I dlaczego też BRICS? Bo tam jest, kur, tam to jest takie witalna siła świata jeszcze. Tu, o, jeżeli chodzi o Unię Europejską, to mi się przypomina scena z tego, z Seksmisji, jak to Stuhr mówi do tego Albercik, zostaw, zostaw, tego świata nie da się uratować. I ja takie też mam wrażenie, że tego świata już się nie da uratować. Więc póki nie trzeba wychodzić, ale tam są tak, jest ta witalność, tam są zasoby, tam jest y, jakiś, jaki, jakiś ruch jeszcze intelektualny, y, który Tej, temu umierającemu kontynentowi, jakim jest Unia Europejska w tej chwili, no kontynentowi, no dobrze, źle mówię, ale tej części świata, który skazuje się na jakąś marginalizację.
Mhm. Tak. Bo my myślimy, że tak. My myślimy, że Europa to jest taki wielki świat, a tak naprawdę Europa jest krajem Euroazji, tak?
Więc póki można...
To jest jakieś tam peryferium, no.
No jasne, jasne. Jasne, no ale to są właściwie... To, tu mamy pro, od, niesamowity problem z energią i on będzie się pogłębiał, a, a BRICS tego nie ma. Tak?
Nie ma. Budują energię.
My, no dlatego mówiliśmy tu już wcześniej, że trzeba trzy rurociągi zaraz do Rosji. No my powinniśmy zacząć budować nowe rurociągi, tak?
Tak.
Yy, bo, bo to gaz, bo to jest...
Do Niemiec, przez Polskę, tak, do Europy.
Ale to są przecież, tam jest cała tablica Mendelejewa.
Linie wysokiego napięcia, światłowody, no trzeba, no.
I Rosja, i Chiny, nie? Więc ja zupełnie... Pytałeś, czy powinna być, in, powiedzmy, zmienić politykę wschodnią. My powinniśmy w ogóle mieć jakąkolwiek politykę wschodnią, bo dotychczasowa polityka wschodnia to jest za pomocą siekiery odcinanie się od tego wschodu, co, co jest idiotyczne, no. Dlaczego mamy być ostatni? Idźmy już teraz.
Natasza.
No jeszcze tak uzupełniając właściwie, bo wiele rzeczy zostało powiedziane, ale tak naprawdę to jeszcze jest ta kwestia pokojowa, tak?
Mhm.
Jeżeli współpracujemy tylko z państwami, tak jak na przykład ze Stanami Zjednoczonymi, które bazują tak naprawdę na wojnach i na grabieży, może właśnie byśmy wreszcie współpracowali z, z narodami pokojowymi, bo to właściwie wielkie kultury powstawały dopiero za pośrednictwem wymiany i współpracy, a nie zwalczania siebie wzajemnie i, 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 i okradania, tak?
Mhm.
Także, no i oczywiście przede wszystkim też i zasoby, tak? My tak naprawdę, no co sobą przedstawiamy? A mamy możliwość właśnie na podstawie y, współpracy Chin y, albo z Rosją naprawdę wiele osiągnąć.
Mhm.
I jeszcze jest bardzo fajny y, dowód na to, tak? Bo y, współpraca z Zachodem zawsze wydaje mi się bardzo chwiejna. Ale na przykład kraje afrykańskie, które współpracują z Chinami, rzeczywiście no, cieszą się rozwojem i to widzimy, tak?
Mhm. Tak.
Są akceptowane i również tutaj kwestia kulturowa była wymieniana, ale mamy tutaj żywy dowód.
Mhm.
Faktycznie te państwa rozwijają się dalej. Tylko że oczywiście w naszych mediach przedstawia się nadal, że Afrykańczycy tak, i mamy najwyższy szczebel, chociaż to w Chinach właśnie pociągi przyjeżdżają przez bloki, tak?
Tak. My jesteśmy pępkiem świata. Mhm. Tak.
Także to.
Też z tą Afryką to jest ciekawa sprawa, że do tej pory tam Amerykanie wjeżdżali, wywozili wszystko za darmo i Francuzi wszystkie zasoby, więc tutaj myślę, że to jest lepszy kontrakt, żeby jednak dostawać coś z tego, co się ma pod ziemią i myślę, że współpracując właśnie z koncernami, korporacjami, jesteśmy w stanie dostać technologię, uczciwe warunki. My przecież też mamy multum zasobów i dobrze o, o tym doskonale wiecie. Inżynier Tytko chociażby o tym wspominał i my ich nie możemy, my nic z tego nie mamy. My musimy harować w zagranicznych korporacjach, podcierać pieluchy Niemcom, a moglibyśmy żyć z, z węgla nawet, tak? Z ropy, z tytanu, złota, srebra.
Wiesz, ja myślę, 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 Mateusz, mówiąc minimalnie bardziej poważnie, że tutaj właśnie bardzo ważna jest ta sprawa, że świat skonstruowany przez Anglosasów polega na tym, że Anglosasi nas Okradają, jeszcze wszczynając wojny i konflikty, tak?
No.
Demoralizując, ogłupiając, zabijając, powodując, że jesteśmy schorowani, biedni i ograbieni za pomocą dolara i ich kolonialnych metod.
Tak. To Anglosasi, a dokładniej Żydzi, no ale dobra. No.
Jeszcze, żeby było mało, to jesteśmy jeszcze ujednoliceni w ten sposób, że się zabija naszą tożsamość, naszą różnorodność kulturową, bo wszyscy, wszyscy musimy być sformatowani do tej demoliberalnej jakiejś takiej formy, tak, która jest akceptowalna. Natomiast no dokładnie, natomiast świat konstruowany przez Chińczyków i globalne południe nie ma tych wad, nie ma, jest różnorodność, relacje win-win.
Demoniczno-satanistyczny. To jest normalność. Jest.
Zobacz, no, w normalnym życiu, tak, jest przedsiębiorca, który coś produkuje.
Mhm.
No i teraz, gdyby to był świat anglosaski, to ten prze- przedsiębiorca produkowałby coś, co wciskałby innym ludziom na zasadzie, jeśli nie kupisz, nie kupisz, prawda, zestawu, kurde, moich nowych produktów, to cię zastrzelę.
Mhm.
A ja czemu te produkty są takie drogie i takie bez sensu? Mówi, to nie jest o, o czymkolwiek, o czymkolwiek.
Mówisz o dolarze. No.
Przecież jak było, jak, jak posłuchaj, jak były kolonie na przykład w Indiach gdzieś tam angielskie, no przecież w Indiach nie można było niczego produkować, wszystko trzeba było kupować z Anglii, tak?
O zbrojeniu.
To, to jest normalny wyzysk, dokładnie.
Tak, w Afryce to samo. Muszą swoje surowce kupować, wiesz, od, od kolonizatorów.
No są tam takie numery, że goście, wiesz, kopią jakiś nikiel w ziemi i potem jeszcze te korporacje, nie wiem, tam ginie, wiesz, miesięcznie dwanaście osób, to jeszcze pozwalają troszeczkę tego urobku zachować, wiesz.
No.
To jest wyzysk kompletny i my się przyzwyczailiśmy, że jeśli ktoś nami rządzi, to jest bandyta, który nas wyzyskuje. Tak nie musi być. To mogą być normalne relacje. Ja robię coś fajnego, sprzedaję ci, jeśli jesteś zainteresowany, jeśli nie jesteś zainteresowany, to nie sprzedajesz.
Mhm. Tak.
Krótko mówiąc, to jest normalność. Globalne południe jest normalnością, od której my już odwykliśmy.
Tak. Mam nadzieję, że będziemy mogli więcej wam tego BRICS-u pokazać. No myślę, że wszyscy zgadzają się, że Polska w BRICS-ie ma lepszą e, przyszłość, bezpieczeństwo.
Polska w BRICS-ie.
Polska w BRICS-ie, no.
Ja bym, tak, ja bym jeszcze coś o tych
Popieram.
Tak? Dawaj.
technologiach powiedział, bo, bo jest takie jednak przekonanie, że te ci Chińczycy to też tylko taka montownia, jeszcze do niedawna, tak, że to te zachodnie firmy, oni mają swoją bogatą myśl technologiczną i tak naprawdę jest czego czerpać. Ja wolę, żeby tu były takie rzeczy, jak ja oglądam nowości chińskie. Pociąg w próżni, próżniowym tunelu, tysiąc kilometrów na godzinę testy, a w tym samym czasie Unia Europejska wymyśla zakrętkę, która się w nos wczepia i to jest taki, taki coraz większy rozziew, taki jak, jak obok siebie to się stawia, nie? I w ogóle ta kultura, kultura współpracy chińska, ale to nie tylko chińska, bo ja znam taką sytuację z Tajwanu. Tajwan bynajmniej jest przecież kapitalistycznym państwem i na Tajwanie to istnieje taki urząd, yy, który się zajmuje koordynacją jakichś badań. Jeżeli i wszystkie firmy, które tam jakieś prywatne przecież yy, nad czymś pracują, zgłaszają to do tego i on to kojarzy, że mówi, że tu i tu pracują na tym. Nie, nie, dogadajcie się, bo razem zrobicie lepiej.
Tak.
Prawda? I, i to już nie jest tylko taka dzika konkurencja, jak jest tu w neoliberalnej Europie, Stanach Zjednoczonych, tylko jest taka myśl współpracy i na, dla osiągnięcia maksymalnego efektu, korzyści i No i po prostu to jest dobre, no.
Nie marnujemy zasobów. To działa.
To działa, no. Jak
To
To ja, to ja tu
się...
się sprawdza.
powiem, że tutaj, wiesz, ważną rzecz powiedziałeś, że faktycznie ten cały konfucjanizm, konfucjanizm, on y, tworzy sytuację dobrych, dobrej współpracy społeczeństwa.
No. Tak.
I wydaje mi się, że podobnie jak Anglosasi, ten swój taki indywidualizm oparty na grze o sumie zero, na zasadzie jeśli ty masz coś, ja ci to zabiorę, to będzie moje, a jak nie, to nie będę tego miał, przenoszą na relacje między państwami.
Tak? Mhm. Tak. Tak. No.
Jeśli coś ukradniemy, to zwyciężyliśmy. Jeśli zostaniemy ukradzeni, okradzeni, to, to straciliśmy.
Tak. No jasne.
Natomiast kultura konfucjańska tworzy dobro z relacji, tak? Z relacji, z pokoju, z pokojowych relacji. Ja myślę, że oni w naturalny sposób rozumieją, że to jest bardziej efektywne niż bycie, to jest efektywne, bo w momencie, kiedy we wsi masz złodzieja, który wszystkich okrada, to ten złodziej prędzej czy później zostanie tam przez ludzi złapany i ukatrupiony, tak?
Właśnie, efektywność, tak.
W związku z tym hegemonia anglosaska może trwać sto lat, sto pięćdziesiąt, ale nie pięćset. Natomiast Chińczycy, wydaje mi się, to jest, to jest taki naród, który myśli większymi jednostkami czasu i dla nich, dla nich stworzenie sytuacji, która mogłaby trwać tysiąc lat, jest wyzwaniem, a nie po prostu wziąć, ubrać się w buty amerykańskie, okraść wszystkich na szybko w amerykański sposób, a resztę bujajcie się frajerzy, tak? Nas i tak już nie będzie na świecie i co nas to obchodzi. No więc wydaje mi się, że nie, że Chińczycy chcieliby stworzyć architekturę bezpieczeństwa świata opartą o zasady, które by po prostu były dla wszystkich na tyle miłe, że nikt nie miałby interesu, żeby ich podważać te zasady.
Tak, i to też chcemy pogłębić właśnie w rozmowach, w debatach na moim kanale, na kanale Sebastian Pitoń. Ty masz kanał?
Nie.
Nie macie.
No i na moim Jarosław szuka kłopotów.
I tak, będziemy więcej współpracować, będziemy też w Warszawie kręcić, więc takie są dobre owoce tego spotkania. No, bardzo pozytywne spotkanie, oby takich spotkań więcej. Jak uważacie też, że Polska powinna patrzeć inaczej, patrzeć szerzej, szukać nowych dróg, to podajcie dalej, no i wspierajcie tą, myślę, naszą wspólną misję. Do zobaczenia. Pozdrawiam. Z Bieszczad.
Zbierz.
Bieszczad.